Cześć kochani, jesteśmy u mnie w zoologicznym. Założyłem taką małą kosteczkę z Zoluxa, zwykłym takim oświetleniem. Wiecie, dzień, noc i takie tam bajery, szmery. Dorobiłem szybkę, bo nie było. Tutaj gąbeczka, temperatura 26-27. No i wpuściłem tutaj krewecie, białą orchideę i kardynałki. Myślę, że to jest jedyny sklep w Polsce, który ma krewetki Sulawesi. Można zobaczyć na żywo. Powrzucałem specjalnie jakieś karmę. To jest akurat dla welonek, aby je przyciągnąć, żebyśmy mogli pooglądać. Tam jest ich większa ilość. Akwarium już funkcjonuje od końca sierpnia, wrzesień, październik, no prawie już 2 miesiące. Niecałe 2 miesiące. Tu są małe telemelanie, które sobie też buszują i rosną. No i powiem Wam, że akwarium ma się bardzo dobrze. To jest 10 litrów. Po 2 miesiącach zrobiłem bardzo dużą podmianę, chyba z 50%, czyli 5 litrów, <laughs> bo to jest 10-litrowe. I tu są nawet maluszki gdzieś, białe orchidei, nie wiem czy je zauważymy, ale bardzo mi się ono podoba. Jest na warstwie grubszej piasku ze względu na to, że tutaj musi być lepsza biologia, bo tu jest sama gąbeczka. Ale jak widzimy, już się bąbelki tworzą, czyli NO3 jest przekształcane w formę gazową azotu. To nas bardzo cieszy. Niektórzy powiedzą siarkowodór. Nie wiem, czy siarkowodór. Nie wiem, skąd tyle tej siarki wziąć, chyba że ze skałek. No i patrzcie, jakie wąsiska. Jak się cieszą, że są w sklepie zoologicznym. No to są piękne krewetki. W takim przybliżeniu nawet mogę sobie ponagrywać, jak buszują. Tu jest dużo osadów glonowych, bakteryjnych. Kardynałki, jak wiemy, bardzo lubią taki pokarm, taki rodzaj pokarmu. Sobie świetnie, że tak powiem, na nim żerują. No i możecie, jeżeli chcecie, przyjechać do Rzeszowa na Lwowską 6, to jest zoologia, zoologiczny, i pooglądać na żywo krewetki Sulawesi. No, bo myślę, że to jest ciekawe zwierzątko. Nawet poglądanie, jak tymi białymi łapkami sobie tutaj fajnie żeruje, to już jest coś ekscytującego. Tutaj kolejna tańcząca krewetka. O, nawet gdzieś oczliki sobie latają około. No, biała orchidea to bardziej lubi pokarm, ale też widzę, że czasem sobie poskubie ten biofilm, te gloniki. No. I co wam jeszcze mogę dodać?
Skała to jest wulkaniczna czarna, nie żadna kombinowana, zwykły piasek kwarcowy, filterek, tu grzałeczka, przepraszam, to jest zwykła Aquaela, taka bez termostatu. Bąbelki idą z pompki po prostu. I zwykły akwanowy filtr gąbkowy z drobną gąbeczką, bardzo drobną gąbką. Tam z tyłu jest troszkę ich więcej, nie? Tych krewetek. Ja tak pod kątem mogę troszkę nie widzieć i źle nagrywać. Ale jest ich sporo. One dopiero, że tak powiem, się obudziły do życia w tym porannym dniu, raczej w tym, no, od tego poranka, że tak powiem, bo jest dopiero przed 10, za 15 dziesiąta. Dzisiaj mamy środę i nie wiem, który dzisiaj jest, 26, tak, 26 październik. No to już za niedługo Wszystkich Świętych. Więc taki króciutki filmik, że da się hodować w 10-litrowym. Na początku byłem sceptyczny, ale zauważyłem, że na piasku bardzo dobrze się mają krewetki. Na takim zwykłym piaseczku tu żyją bakterie nitryfikacyjne, denitryfikacyjne i wiele, wiele innych mikroorganizmów, które wspomagają detoksykację tego zbiornika. Ok, jeszcze chwileczkę ponagrywamy, bo tak pozuje ta samica, że aż się nie chce odchodzić. <laughs> No, ciekawe. O. Muszę takie nawet zbliżenie zrobić. No. Powiem wam, że kiedyś te krewetki były bardzo trudnymi krewetkami, ale to wynikało z tego, że one były dzikie i nie dało się ich hodować. Teraz z mojej obserwacji wynika, że wystarczy zastosować sól z qualdrop-u. Ja taki używam, bo tutaj została użyta ta sól z qualdrop-u. To jest GHKH plus. No i bardzo fajnie nam idą tu krewetki. Mówię, no szkoda, że te maluszki gdzieś się pochowały, bo tu nawet biała orchidea puściła jakieś młode krewetki. Nie wiem, czy ja będę w stanie wam je pokazać, bo dopiero gdzieś się światło niedawno, godzinę temu zaświeciło i one pewnie pouciekały. No, ale widzicie, biała orchidea, piękna krewetka, ja to zawsze powtarzam. Może i za często, ale bardzo mi się ona podoba. O. Okej, to taki mały, krótki filmiczek ze sklepu zoologicznego z Lwowskiej 6. To trzymajcie się, miłego dzionka, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.